Cześć, witajcie! Jeśli wysiewaliście rośliny balkonowe, takie jak pelargonie i petunie, w podobnym terminie jak ja, czyli pod koniec stycznia, to jest to najwyższy czas, aby przenieść je do większych pojedynczych doniczek. Najpierw mały przegląd, co tu w ogóle będziemy dzisiaj pikować. Tutaj mamy petunię kaskadową. Tutaj mamy pelargonię zwisającą. I mogę powiedzieć, że nie polecam tych nasion, ponieważ w pakowaniu było 5 nasionek, a wzeszły tylko dwie sztuki i to jedna, widzicie, taka drobniutka. Te największe tutaj, i których jest najwięcej i najładniej rosną, to są pelargonie rabatowe, które jakoś co roku najbardziej mi się udają. O, tutaj jest opakowanie, różowa pelargonia rabatowa. Tutaj mamy również petunie, są to petunie białobrzeżne. I jak widzicie, są bardzo, bardzo drobniutkie i bardzo malutkie. Prawdę mówiąc, producent na opakowaniu zaleca, żeby wysiewać je dopiero w lutym. Ja je wsiałam pod koniec stycznia, a bardzo długo kiełkowały, no i są bardzo malutkie. Przed przystąpieniem do pracy oczywiście musimy zaopatrzyć się w dosyć sporą liczbę doniczek. Ja przyszykowałam sobie doniczki takie w rozmiarze P8 i będę pelargonie rabatowe pikować do pojedynczych doniczek. Te mniejsze multidoniczki przygotowałam sobie do petunii. W przygotowanych doniczkach robię sobie pikownikiem czy ołówkiem, czy co tam macie, dosyć takie obszerne dziury, tak żeby nam się zmieściły całe roślinki z bryłą korzeniową, czyli rozrośnięte korzenie, aby one nie były powciskane tak na siłę, tylko żeby miały dużo miejsca. Mi jakoś ten sposób tak najbardziej odpowiada. Przygotowałam też sobie widelec i za pomocą widelca będę rozdzielać sadzonki. Zauważyłam, że widelec właśnie fajnie się sprawdza. Możemy ładnie rozdzielić takie drobniutkie rośliny. O, i tak prezentuje się sadzonka małej pelargonii. Sadzonkę umieszczam głęboko w ziemi, aż po same liście i obsypuję mocno ziemią. Pamiętajcie, aby Wasze rozsady pikować dopiero w momencie, kiedy będą miały wykształcone 2-3 liście właściwe. To znaczy na początku roślinka wypuszcza dwa takie liścienie, a dopiero później zaczyna wypuszczać liście właściwe. Sadzonki, które nie wykształciły jeszcze liści właściwych, są bardzo słabe i mają dosyć małe szanse na dobre ukorzenienie się i na przetrwanie. Dlatego nie śpieszcie się, poczekajcie, aż Wasze kwiaty wypuszczą przynajmniej te dwa liście właściwe.
i wypuszczą też ładne korzenie. Tak prezentuje się gotowa rozsada pelargonii rabatowych. Ja tutaj mam przepikowane jakieś takie maluszki po dwa liście, ale tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu nie mam tyle miejsca, żeby trzymać jeszcze takie niewyrośnięte sadzonki. Przyszykowałam sobie takie oto multipaletki. W doniczce będę pikować petunię zwisającą. Natomiast petunie białobrzeżne będę pikować po kilka sztuk w tych drugich doniczkach. Używam widelca, aby ładnie rozdzielić sadzonki jedne od drugich, żeby korzenie się nie poplątały. Są bardzo drobniutkie i bardzo małe te sadzonki, ale bardzo szybko rosną. O, tutaj możecie zobaczyć taką ładną sadzonkę petunii. Prezentuje się gotowa paletka z petuniami. Na pewno teraz szybko urosną. I jeszcze zostały te najmniejsze petunie białobrzeżne. One w ogóle bardzo długo kiełkowały. Już myślałam, że w ogóle nic nie wyjdzie, ale w końcu zaczęły puszczać. Także jeśli macie taką możliwość, to wysiewajcie je wcześniej. Ja bym powiedziała, że nawet warto je wysiać gdzieś w połowie stycznia. Swoje rozsady oczywiście opisuję i wszystko dokładnie podlewam. Jak dalej pielęgnować taką rozsadę pelargonii i petunii? Ja poczekam, aż one ukorzenią się w tych doniczkach. Będę widziała, że fajnie zaczynają rosnąć. Rozpocznę podlewanie biohumusem. Dodatkowo jeszcze w przypadku pelargonii robię taki zabieg, który polega na uszczykiwaniu stożków wzrostu, czyli tych takich liści, które pelargonia wypuszcza na samym środku. Powoduje to, że pelargonie się rozrastają, robią się coraz większe, ale z uszczykiwaniem liści również poczekajcie do momentu, aż sadzonki ładnie się zadomowią w nowych doniczkach. Podobnie z petuniami. Poczekam, kiedy zadomowią się w swoich nowych doniczkach i rozpocznę nawożenie biohumusem. Potem z czasem, gdzieś tak w połowie kwietnia, rozpocznę już nawożenie taką typową odżywką do petunii i surfinii. W ostatnich dniach, korzystając z pogody, przygotowałam sobie również rozsadnik w tunelu foliowym. Tak się on prezentuje, po prostu najprostsza konstrukcja z możliwych. Pracy w ogrodzie coraz więcej, każdego dnia jest już coś do zrobienia i bardzo się z tego cieszę. Komentujcie, subskrybujcie i zostawiajcie łapki w górę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia!